Wykonam teraz zadanie szóste na stronie sto dziewięćdziesiątej szóstej podpunkt A, w którym mam wyznaczyć równania prostych, w których zawierają się boki przedstawionego obok czworokąta. No dobrze, ja może zrobię w ten sposób. Już przerysowałam sobie ten czworokąt oczywiście. Chciałabym mm, tak naprawdę wyznaczyć równania dwóch prostych, tak, w których zawierają się boki czworokąta. Waszym zadaniem będzie wyznaczenie yy, dwóch kolejnych prostych. No i załóżmy, że chcę wyznaczyć sobie równanie prostej. Może oznaczę sobie wierzchołki A, a mogłam zacząć, dobra, niech będzie A, B, C i D. Więc załóżmy, że ja chcę wyznaczyć sobie równanie tej prostej. Zobaczcie, prostej, do której należy odcinek A D. Zapiszę sobie prosta A D, dwukropek i wyznaczę ten, yy, tą prostą, tak, do której należy odcinek A D. Czyli o tym na razie zapominamy, patrzymy tylko na tą prostą. Co wiemy na temat tej prostej? To wiemy, że punktem przecięcia wykresu tej prostej z osią Y jest trójka. Tak? My chcemy wyznaczyć Y równa się A X plus B. Punkt przecięcia, jeszcze raz, prostej z osią Y to jest ten punkt zero, trzy. Tak? A punktem przecięcia wykresu z osią Y jest punkt zero, B. A więc ile jest równe B? B to jest trzy, tak? Więc już mogę zapisać w miejsce B trójkę. Y równa się A X dodać trzy. Dobra. Teraz yy, no brakuje nam jeszcze współczynnika A. Cały czas wyznaczamy równanie tej prostej. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że punkt, no na przykład ten punkt o współrzędnych minus dwa, zero należy do wykresu tej funkcji, prawda? Skoro punkt A należy do wykresu tej funkcji, punkt o współrzędnych x równa się minus dwa, y zero, to chcąc wyznaczyć a, wystarczy podstawić w miejsce y zero, w miejsce x minus dwa. Podstawiamy w miejsce y zero równa się a razy x dodać trzy. Trochę to uporządkuję. A razy minus dwa zapiszę jako minus dwa a. Ojej, tutaj plus. Teraz chcę wyznaczyć a. Mam równanie z jedną niewiadomą. Mogę przenieść sobie na przykład minus dwa a na drugą stronę. Oczywiście zmieniam znak. Chcąc wyznaczyć a, muszę pozbyć się dwójki, a więc dzielę przez dwa. A równa się trzy drugie. Tak, mam dane a, wyznaczyłam a. Wcześniej ustaliłam sobie b, więc mogę zapisać wzór funkcji. Tak, wracam do tego. A, czyli trzy drugie, x plus trzy. I już mam równanie prostej, w której zawiera się odcinek A D. Dobra, ja może jeszcze wyznaczę równanie prostej, w której zawiera się odcinek, może skoro ten wyznaczyłam, w, z której, w której zawiera się odcinek C D. Zapiszę sobie prosta C D. I tak samo chcę wyznaczyć równanie prostej, czyli równanie w postaci y równa się ax plus b. Patrzę tylko teraz na tą prostą C D, tak, prostą, w której zawiera się odcinek C D. I znów punkt przecięcia z osią Y to też trójka w tym wypadku, tak? Mamy ten sam punkt. zero, trzy, czyli to nasze zero b, a więc b znów jest równe trzy, y równa się ax plus trzy. Teraz chcę wyznaczyć a, czyli muszę wybrać dowolny punkt, który mogę odczytać oczywiście, który należy do y, tej prostej. No, mogę wziąć punkt C, prawda? C ma współrzędne pięć na x, zero na y. Tak, x i y. I teraz, żeby wyznaczyć a, podstawiamy tak jak y, wyznaczając prostą A D w miejsce y zero, w miejsce x piątkę, a razy pięć dodać trzy, czyli zero równa się a razy pięć, inaczej pięć a dodać trzy, tak, pięć a na drugą stronę, zmiana znaku. Chcę pozbyć się tej minus piątki, czyli dzielę przez minus pięć, a równa się trzy dzielone na minus pięć, minus trzy piąte, a więc prosta, w której zawiera się odcinek C D, ma równanie y równa się a, czyli minus trzy piąte, x dodać trzy.
I teraz Waszym zadaniem jest wyznaczenie prostej, w której zawiera się odcinek A B oraz prostej, w której zawiera się odcinek B C. Tak samo zaczynamy od wyznaczenia punktu przecięcia wykresu z osią Y. W ten sposób zapiszecie, ile jest równe B, a dalej korzystamy z punktu, który należy do tej prostej.